Ruszać się!
Witam na nowym bagnie. W ten weekend jest do wykonania misja zdobywania szlifów. Polega ona na zdobyciu dwudziestu killi za pomocą trzech różnych czołgów. Wszystkie te trzy czołgi mamy w tej bitwie. Jednym z tych czołgów jest mój Type T trzydzieści cztery. Innym jest Churchill, a trzecim jest Stug, czyli właściwie niszczyciel czołgów. Należy zdobyć dwadzieścia killi. W tej chwili mam jakieś cztery kile zaliczone na Type T trzydzieści cztery. E, gram na nowym odświeżonym bagnie. Ta mapa się mi naprawdę podoba. No, kilka razy już tu grałem, e, za każdym razem wygrana. Mm, nie wiem, czy ludzie kiepsko sobie radzą po prostu na nowych mapach, a ja jakiś mam sens do tej mapy, czy coś. Ale w każdym razie e, bardzo dobrze mi tu idzie. Tak jak widać, zająłem miejsce na wzgórzu koło bazy. E, próbuję obstrzeliwać samo bagno, ale mam z tym mały problem. Mm. Nie, pagórki sprawiają, że nie można obstrzelać bagna. Ale czekając troszeczkę, doczekaliśmy się w końcu pojawienia się czołgów
To musiał poczuć.
w naszej flance.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
E, zająłem się w pierwszej kolejności T dwadzieścia pięć.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
E, troszeczkę nieostrożnie prowadzę ogień, cały czas będąc odkrytym.
Przeciwnik oberwał. To musiało boleć. To musiał poczuć.
E, T dwadzieścia pięć mocno ode mnie oberwała.
To musiał poczuć.
Przerzucam się na M trzy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Zadajemy mu dosyć sporo obrażenia, tutaj miał trochę pecha, nie udało mi się go zniszczyć. E, obrywam, e, więc postanowiłem się wycofać. Wycofuję się, dalej próbuję zobaczyć, czy M trzy jest dostępny, ale zauważam Stuga i postanowiłem go szybko załatwić. Ryzykownie zjadę z heala i postaram się go zniszczyć.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Wracam do strzałów, Stug zostaje dobity. Rykoszet. Postanawiam e, dobić M trzy. Udaje się to.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jeden H P miał tylko. Mm, Cruiser cztery bardzo panikuje, jeśli chodzi o wrogiego Churchilla. Nie wiem czemu. Później pisał, że miała, ma siedmiotwirowe działo, tak? Ojejku, straszne. Ale tak naprawdę w tej chwili mieliśmy przewagę i oni już byli pozbawieni najlepszych czołgów. Postanowiłem wykorzystać to starorzecze. Podobno to jest starorzecze.
I nie chciałem atakować tego M X C trzydzieści osiem, ale gdy zniknął, postanowiłem wyjechać i zobaczyć, czy coś tu jest. Mm, nie spodziewałem się tu niczego, ale pojawił się francuski niszczyciel czołgów. Y, Teraz szybka decyzja, co zrobić, co zrobić. Strzał i taranowanie. Jeden strzał i taranowanie powinno wystarczyć. Po minięciu traktora oddałem jeden celny strzał, szybko przeładowałem w miarę i nie musiałem taranować. Dosyć dobra celność z biegu na tym czołgu. W tej chwili jest jedenaście o osiem. E, mam też praktycznie wygrane. Postanawiam, że ruszę w kierunku bazy. Wiem, gdzie jest Churchill, który jedyny mi tak naprawdę zagraża. No co prawda artyleria spokojnie by mnie zniszczyła, ale damy radę. Więc postanowiłem ruszać w kierunku bazy i dorwać przynajmniej jedną artylerię. Muszę zbierać kile, tak jak mówiłem wcześniej. E, zostały cztery czołgi przeciwnika, mam, mam dwa zniszczone na swoim koncie. Zauważam grilla. Otwieram do niego ogień. Na pełnym biegu. Wykorzystuję to, że ktoś go zranił i dobijam. E, tutaj M trzydzieści siedem niszczę trzema, trzema pociskami i możecie zauważyć, że pierwszy pocisk trafił za sto, a drugi za siedemdziesiąt cztery, więc miałem dosyć spory ro-, rozrzut w obrażeniach. W tym momencie rezygnuję z drogi w kierunku bazy, by ją okupować. Myślę, że uda mi się jeszcze jednego załatwić. Nie wiem, gdzie jest Churchill. Wiem, że naszych nie ma w okolicy, więc jeśli go zaskoczę, to go zniszczę. Mam jeszcze wystarczająco życia, żeby przeżyć jeden strzał, a kilka moich celnych strzałów powinno się go pozbyć. Jeszcze mam nadzieję w tym momencie na zdobycie Top Guna. Pojawia się e, okazja na to. Tylko muszę zaskoczyć Churchilla. I tak się staje. Churchill od tyłu. Pierwszy strzał fatalny, drugi dobry, trzeci strzał dobry, czwarty fatalny, piąty fatalny. Zmieniam celowanie i dobijam Churchilla. Pojawia się na mapie A M X czterdzieści, moja ulubiona kaczka. I postanawiam go załatwić. Mm, zostaje on atakowany przez inne czołgi, więc właściwie tylko dobijam. I dzięki temu udaje mi się odnieść zwycięstwo. Mm. I zdobyć pierwszego Top Guna na Type T trzydzieści cztery na bagnie. Jak widać, z dosyć dużą ilością doświadczenia, <laughs> dużo kredytów. Bardzo przyjemny mecz.